Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam na krótką rozmowę z Beatą Kirker, z którą mam przyjemność już znać się kilka lat i dlatego mam nadzieję, że nie będzie Państwu przeszkadzało, że podczas rozmowy będziemy sobie mówiły per ty. Witaj, Beata.
Cześć Agnieszka. Witam Państwa serdecznie.
Beata, czy to dla mamy duże przeżycie, gdy syn zdecydował się startować w wyborach na prezydenta miasta?
Tak, bardzo duże, ale pozytywne, bo widzę, jaki jest power w ludziach, ile jest energii, mocy, bardzo dużo rozmów i bardzo ciekawych rozmów i przede wszystkim pozytywnych rozmów. Więc mnie to bardzo cieszy, że jest taka sytuacja, a mój Michał ma we mnie bardzo duże wsparcie. Też mam koło siebie świetnych ludzi, którzy też nam dają taką pozytywną energię. I powiem szczerze, że cieszę się, że się dzieje to w Jaworznie, co teraz, ponieważ widzę, że ludzie się też obudzili, ludzie się otworzyli na dialog, gdzie dla nas to jest bardzo ważne, bo niestety, ale sytuacja jest trudna dzisiaj, globalnie patrząc, co się dzieje na świecie, więc taka pozytywna energia, taki power jest nam bardzo potrzebny, no i cieszę się, że to się dzieje u nas w Jaworznie.
Beata, znasz Michała Kirkera najlepiej z nas wszystkich. Powiedz, jaki jest Michał?
No Michał przede wszystkim, patrząc teraz, jest silnym facetem. I on zawsze taki był od najmłodszych lat. Od przedszkola, gimnazjum, po liceum to było dziecko, które było zawsze społecznikiem, zawsze pomagało, zawsze działało na korzyść innych ludzi i to Michał w sobie ma. To chyba z tym trzeba się tak naprawdę urodzić, żeby być takim otwartym, chętnym do działania, do rozmów, do dialogu z ludźmi. I teraz widzę, że Michał poprzez te wszystkie działania, które były w latach młodzieńczych, przekłada na dużą moc i energię w czasie, kiedy jest już dorosłym mężczyzną, który może działać i działa to z takim entuzjazmem, z takim powerem, z takim, z taką energią, że ja jako mama z przyjemnością patrzę na te wszystkie rzeczy, które teraz się dzieją, i którymi on się nie przejmuje na zasadzie hejtu. Jest cudownie. Uważam, że bardzo dobrze sobie radzi i uważam, że jeżeli zostanie prezydentem, będzie bardzo dobrym prezydentem, będzie prezydentem dla nas wszystkich.
Beata, opowiedz, czy to znaczy, że on działał już wcześniej, działał tak społecznie, charytatywnie, kilka lat wstecz?
Oj, on działał zawsze, ale wiesz, Agnieszka, jak to jest. Yy, najczęściej jak się pomaga komuś, to się tym nie chwalimy. Bo my mamy tak z Michałem, że nie chcemy, żeby ludzie wiedzieli za dużo. Teraz nam co niektórzy zarzucają, że pomagamy i pokazujemy. Nie, myśmy to zawsze robili. I Michał zawsze był tym społecznikiem, zawsze pomagał, był przewodniczącym szkoły, więc generalnie też dużo dzia- działań było na rzecz innych ludzi ze szkoły. Zawsze miał wsparcie swoich kolegów, swoich koleżanek, swoich przyjaciół, znajomych. Więc generalnie widzę, że potencjał ma bardzo duży. Jest bardzo ciekawą osobą, postacią w Jaworznie.
Pomagał innym, a z tego, co jest mi wiadomo, sam nie miał w życiu łatwo.
No nie miał łatwo, bo się wychowywał bez taty, wychowywał się bez dziadków, bo niestety mu wszyscy poumierali, ale generalnie dzięki temu była szansa, żeby, żeby był samodzielny. Był mocno zdyscyplinowany, bo wiedział, że mama jest w pracy i też trzeba ją wesprzeć w tym kierunku. I dlatego widzę, że to mu pomogło w życiu, że jest teraz w tym miejscu, gdzie jest. To jest raz. Dwa, że jest odpowiedzialnym człowiekiem, bo sytuacja zmusiła do tego, jak był małym dzieckiem, że musiał sobie też dawać rady sam.
Z tego, co słyszę, co mówisz, to jesteś z niego bardzo dumna.
Agnieszka, no jestem bardzo dumna. No to jest cudowny człowiek, który ma power, energię, siłę i mimo wszystko, cokolwiek się wydarzy, to on już jest zwycięzcą, ponieważ już pokazały te pierwsze wybory, że ludzie chcą zmian i na pewno, jeżeli zostanie prezydentem, będzie wszystko robił, żeby ludzie w tym mieście czuli się cudownie, żeby było świetnie, żeby był dialog, żeby było naprawdę wspaniale dla wszystkich ludzi, niezależnie od wieku.
Dziękuję Ci bardzo, Beata, za to, że zechciałaś się ze mną spotkać. Dziękuję za tą pełną emocji i wzruszenia rozmowę.
Ja również dziękuję. Czeka mnie sporo emocji jeszcze w niedzielę, ale będą to pozytywne emocje, więc ja również Państwu serdecznie dziękuję i do widzenia.
Do zobaczenia.